Pa' que tú sepas.
Witam na kanale W M Foxtrott Dronem w ciekawe miejsca. Dzisiaj, aczkolwiek tym razem bez drona, zapraszam Was do kilku ciekawych miejsc Gran Canarii, które mieliśmy okazję zobaczyć w trakcie naszych wycieczek po tej pięknej wyspie. Trasa pierwszej wycieczki po wyspie przebiegła wzdłuż jej wybrzeża zachodniego, a pierwszym przystankiem była oddalona od hotelu Gloria Palace Amadores o około dwanaście kilometrów miejscowość Puerto de Mogán. Jeśli film Wam się spodoba, zalajkujcie go. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału. Puerto de Mogán to małe liryczne miasteczko otoczone granitowymi górami. Będąc tutaj wskazane jest odwiedzić Stare Miasto, idealne miejsce na spacer wąskimi uliczkami i między oryginalnie malowanymi domkami, pięknie oświetlone z wieloma restauracjami i barami tapas.
Si tú me dices que soy el tipo.
Kolejnym etapem na trasie wiodącej po kultowej drodze G C dwieście, pełnej ostrych zakrętów, serpentyn i niesamowitych widoków, ciągnącej się przez zachodnią część Gran Canarii, to krótki przystanek przy punkcie widokowym Los Azulejos de Veneguera, czyli w pobliżu skały, w której widoczne są kolorowe warstwy ukształtowane przez lawę wulkaniczną.
Por eso escucha de nuevo, mami. No me dejes solo, mi amor. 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 No me dejes solo, mi amor.
Następnym przystankiem na naszej wycieczce było miejsce widokowe Mirador de Balcón. Ten spektakularny punkt widokowy znajduje się przy zachodnim skrajnym punkcie wyspy Gran Canaria nad pionowym klifem spadającym w błękit Atlantyku. Niestety w czasie naszego tutaj pobytu występująca mgła i chmury stanowiły pewne ograniczenie w podziwianiu pięknych widoków. Patrząc w kierunku lądu, widać wąwóz Barranco La Arena.
Porque me dice que soy tu tipo, anda.
Kolejnym punktem wycieczki po przebyciu trasy wiodącej przez miejscowość Agaete był pomarańczowy sad, winiarnia i jedyna w Europie plantacja kawy Bodega Los Berrazales. Będąc na plantacji, zobaczyliśmy również starą winnicę, w której wytwarzany jest pięć rodzajów win. Zapoznani zostaliśmy również z procesem palenia kawy. Na zakończenie zwiedzania plantacji gospodarze zaprosili nas do znajdującej się tam restauracji, by zakosztować typowych potraw kanaryjskich oraz kawy, napojów i wytwarzanych trunków, czyli wina białego i czerwonego oraz różnych likierów na bazie rumu, które przed wyjazdem z plantacji każdy mógł zakupić.
Yo sé que no me vas a dejar, mamita.
Ostatnim etapem wycieczki był około godzinny przystanek w stolicy Gran Canarii, czyli Las Palmas w bezpośrednim sąsiedztwie Playa de las Canteras. Po krótkim spacerze wzdłuż plaży, wypiciu chłodnego napoju i smacznej kawy w pobliskiej kawiarni oraz wykonaniu pamiątkowych zdjęć nastąpił ostatni etap wycieczki, czyli powrót wschodnim wybrzeżem Gran Canarii z północnej na południową stronę tej wyspy do punktu, z którego wycieczka się rozpoczęła, czyli do hotelu Gloria Palace Amadores. Jadąc z Las Palmas do turystycznych miejscowości na południu, można podziwiać setki turbin wiatrowych zebranych w kilkunastu farmach wiatrowych. To między innymi efekt tego, iż rząd Wysp Kanaryjskich postanowił przestawić wszystkie wyspy na stuprocentowe wykorzystanie źródeł odnawialnych do dwa tysiące czterdziestego roku. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny film.